Stopniowo wnętrze izby rozjaśniło się oczom wysłańca Bożego. Ujrzał oborę pokrytą grubą warstwą gnoju i przechodzącą dalej w głęboką naturalną jaskinię. W grubej ścianie kamiennej z prawej strony było otwarte przejście, przez które ksiądz rzucił okiem na opuszczone teraz ognisko rodzinne. Ujrzał górę popiołu, pełną jeszcze w środku żaru, spoczywającą na naturalnej, widocznej skale podłogi. Na łańcuchu, pokryto grubo sadzą, wisiał w górze pozagniatany, okopcony miedziany garnek. Obok tego ogniska z epoki kamiennej stała ława bez oparcia, której grube na pięść szerokie siedzisko spoczywało na równie szerokich, umocowanych w skale słupach i którą chyba przez stulecie ścierały i wygładzały pokolenia pastuchów, pastuszek i pastusząt. Drzewo nie robiło już wrażenia drzewa, lecz żółtego polerowanego marmuru lub mydleńca, z licznymi jednak bliznami i wcięciami. Tak czworoboczna izba podobna była do jaskini. Dym przechodził z niej do stajni, a stamtąd drzwiami na pole, gdyż poza szczelinami w ścianie nie miał innego ujścia. Czad i sadza uczerniły tę norę przez wieki do tego stopnia, iż miało się wrażenie, że siedzi się w grubo okopconym kominie. Francesco spostrzegł właśnie osobliwy blask oczu świecących z kąta, gdy z dworu doleciał go odgłos toczącego i obsuwającego się żwiru. Wnet potem ukazała się w drzwiach postać Lucina Scaraboty i jak bezgłośny cień przesłoniła słońce, pogłębiając jeszcze bardziej mrok izby. Zdziczały pasterz oddychał ciężko, nie tylko dlatego, że zoczywszy z daleka księdza, w krótkim czasie przebył drogę z dalekiej, wyżej położonej hali, lecz i dlatego, że odwiedziny były dla Banity wielkim wydarzeniem. Gdy pasterz uspokoił się nieco i stał z oczekiwaniem w oczach i z obwisłymi ramiony, ksiądz tak przemówił. Lucino Scarabota, nie będziesz pozbawiony pociechy naszego świętego Kościoła i dzieci twe nie będą wyłączone ze społeczności chrześcijan, jeśli się okaże, że złe wieści o tobie są nieprawdziwe lub jeśli wyspowiadasz się szczerze, okażesz żal i skruchę i będziesz gotów z pomocą Bożą usunąć z drogi kamień zgorszenia. Więc otwórz przede wszystkim swe serce, powiedz śmiało, o ile cię oczerniono i z całą prawdą wyznaj grzech, który cię obarcza.
Dopiero wtedy okazało się, że ten dziki, zaniedbany człowiek nie wiedział nic o Bogu, jeszcze mniej o Zbawicielu Jezusie Chrystusie, a już zupełnie nic o istnieniu Ducha Świętego. Natomiast zdawało się, jakby czuł się otoczony demonami i opętany był posępną manią prześladowczą. W księdzu nie widział powołanego sługi Boga, lecz raczej czarownika. Cóż miał Francesco uczynić innego, jak przeżegnać się, gdy pasterz padł pokornie na ziemię i wilgotnymi, nabrzmiałymi wargami bałwochwalczo lizał i całował jego obuwie. Młody ksiądz nie znajdował się jeszcze nigdy w podobnym położeniu. Rzadkie powietrze górskie, wiosna, odcięcie od właściwej warstwy cywilizacyjnej sprawiły, że świadomość jego zamroczyła się nieco. Jakiś senny czar wtargnął w dziedzinę jego duszy, w której rzeczywistość rozpływała się w tańczące widma powietrzne. Francesco bez ogródki zaczął mówić o bezecnym grzechu, któremu, jak powszechnie utrzymywano, pasterz zawdzięczał swe liczne potomstwo. W głośny potok przemowy młodego kapłana wpadła niejako siostra Skaraboty, która jednak nic nie mówiąc i tylko spode łba badając Franceska, zaczęła krzątać się po jaskini. Była to blada, wstrętna kobieta, dla której woda do mycia była, zda się, rzeczą nieznaną. Przez dziury jej łachmanów przeświecało niemiłe nagie ciało. Gdy ksiądz skończył i wyczerpał na razie zapas karcących oskarżeń, kobieta krótkim, ledwie dosłyszalnym słowem wyprawiła brata na dwór. Bez sprzeciwu dziki człowiek zniknął natychmiast jak posłuszny pies. Po czem ociekająca brudem kobieta, której skołtunione czarne włosy zwisały na szerokie biodra, ucałowała rękę kapłana ze słowami: Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A zaraz potem wybuchnęła płaczem. Rzekła, że ksiądz ma słuszność, jeśli potępi ją surowymi słowy. Bądź co bądź zgrzeszyła przeciw przykazaniu Boga, choć wcale nie w sposób, o jaki pomawia ją oszczerstwo. Ona jedynie jest grzesznicą, natomiast brat jest jej zupełnie niewinny. Przysięgła, i to na wszystkich świętych, że straszliwego grzechu, o który ją winią, to jest kazirodztwa, nie popełniła nigdy. Nie wchodzę w to, rzekł Francesco, czy jesteś winna, czy niewinna. Jedno jest pewne, jeśli nie chcesz wychować dzieci jak dzikie zwierzęta, musisz rozłączyć się z bratem. Dopóki będziesz z nim żyła, sława, która na was ciąży, nie ucichnie nigdy. Zawsze będą was oskarżać o straszny grzech.
Tymczasem weszła piętnastoletnia mniej więcej dziewczyna, która wpędziła kilka kóz w otwór obory, po czem również, jakby Franceska nie było, zaczęła pomagać kobiecie. Ledwo młody ksiądz ujrzał cień dziewczyny przesuwający się w głąb jaskini, spostrzegł natychmiast, że musi być niezwykle piękna. Przeżegnał się, gdyż przebiegł go lekki strach nieokreślonego rodzaju. Nie wiedział, czy ma w obecności młodej dziewczyny podjąć swe upomnienia. Wprawdzie była ona niewątpliwie zepsuta z gruntu, gdyż szatan powołał ją do życia drogą najczarniejszego grzechu. Jednakże mogła pozostać w niej jeszcze resztka czystości. A któż mógł zaręczyć, czy ma ona jakiekolwiek pojęcie o swym grzesznym pochodzeniu? Bądź co bądź, ruchy jej cechowała wielka powolność, z której nie można było wnosić o niepokoju ducha i rozterce sumienia. Przeciwnie, wszystko w niej świadczyło o skromnej pewności siebie, której nie mąciła obecność kapłana. Nie musnęła dotąd Franceska nawet spojrzeniem, przynajmniej nie tak, żeby spotkał się z jej oczyma lub przechwycił ją w inny sposób. Ba! Przypatrując się jej ukradkiem przez okulary, wątpił coraz bardziej, czy dziecko grzechu, dziecko takich rodziców może tak wyglądać. Wreszcie weszła po drabinie na rodzaj poddasza, gdzie zniknęła. Nie mogę opuścić swego brata, rzekła kobieta, i to po prostu dlatego, że jest beze mnie bezsilny. Umie z biedą się podpisać, czego nauczyłam go z wielkim trudem. Nie zna się na pieniądzach, boi się kolei, miasta, ludzi. Jeśli odejdę, będzie szukał mnie jak pies zgubionego pana. Albo mnie znajdzie, albo zginie marnie. A zresztą, cóż zrobić z dziećmi, z naszą posiadłością? Jeśli zostanę tutaj z dziećmi, to nie ma takiej siły, której udałoby się brata stąd usunąć. Trzeba by było go chyba zakuć w kajdany i zamknąć w Mediolanie za kratami. Ksiądz rzekł: to może w końcu się zdarzyć, jeśli nie usłuchasz mej dobrej rady. Niepokój kobiety zmienił się we wściekłość. Wysłała swego brata do Franceska, aby się nad nią zlitował, ale nie po to, aby ją unieszczęśliwił. W takim razie wolałaby, by ludzie z dołu nienawidzili jej i odpychali ją tak jak dotąd.
Jest dobrą katoliczką, ale kogo Kościół odpycha, ten ma prawo oddać się diabłu. I chociaż dotąd nie popełniła wielkiego grzechu, o jaki ją oskarżają, wnet go może popełni. Podczas słów kobiety dochodził ciągle Francesca z górki, na której zniknęła dziewczyna, słodki śpiew. Już to cichnący w szept, już to głośniejszy. Ksiądz bardziej poddawał się melodyjnemu czarowi, niż słuchał wybuchów wściekłości upadłej kobiety. Dymna nora tego zwierzęco-ludzkiego stajennego mieszkania zdawała się jakby mocą czarów zmieniona w kryształową grotę dantejskiego raju, pełną głosów anielskich i dźwięcznego puchu turkawek. Wyszedł. Nie mógł dłużej bez widocznego drżenia opierać się tak oszałamiającym wpływom. Znalazłszy się na dworze przed wydrążoną kupą kamieni, wchłonął świeże powietrze górskie i natychmiast, niby puste naczynie, napełnił się niezmiernym wrażeniem świata górskiego. Francesco wpadł na pomysł, by dla tej wyklętej rodziny odprawić tam tajne nabożeństwo i wyznał tę myśl kobiecie, która w zatroskaniu wyszła na dmuchawcem zarosły próg jaskini. Do Soany nie możecie przyjść, rzekł. Gdybym was tam zaprosił, źle byśmy na tem wyszli i ja, i wy. Kobieta znowu wzruszyła się do łez i przyrzekła, że w dniu oznaczonym stawi się z bratem i starszymi dziećmi pod kaplicą w Sant Agata.